Cześć, z tej strony Abraham Adamus, to jest kolejny odcinek z jakiejś gierki, tym razem Clash of Clans. Z dedykacją dla Kacpra Filipiuka i dla Kacpra Jastrowicza i dla Marcina, kurde, no. Witam, no. No dobra, tutaj u mnie to wszystko tak wygląda. O, brat mi się. Co chcesz?
Nic.
Dobra.
Chciałem zobaczyć, czy nakręcasz jeszcze, bo ja jem jeszcze.
Co?
Chciałem zobaczyć, czy nakręcasz, bo ja jem.
Aha, dobra.
Makaron rządzi.
Dobra. Powiem to. Mamy.
Tylko z sosem.
Dobra, idź. Brat też chce być sławny, no co mam <laughs> powiedzieć. Ja mam tutaj Archer Towera zupgrade'owanego na level 3, ale jeszcze chciałbym coś tutaj. No nic nowego nie ma, no niestety. Ale myślę, że teraz zaatakujemy tych dziadów. To już męczy. Cześć, nie. Teraz nie. Wychodzimy stąd. No, o. Już sobie. O! O. No. 50 sekund wypierdalać. O, no to tutaj. Czekaj, czekaj. Zobaczmy tutaj. Aha. O, poczekajcie, bo mnie tutaj... No damage'a to jakiegoś on nie ma. Nie ma. Niestety. Zupgrade'ujemy. Ale to jeszcze przestawimy to gdzieś. Czekaj. Ale przy kopalniach to nie. O, przy tym, o tutaj, o. To mam jeszcze drugiego. Przecież to mam jeszcze zupgrade'ować? Nie. Nie będę upgrade'ował. No to czekaj, to ile będzie? No dobra, to jest upgrade'ujemy, no co mi szkodzi? Nic mi nie szkodzi. Czekaj, tutaj. O.
A, dobra. To mi chcesz powiedzieć, gro, że tylko expa mam? Dobra, czekajcie. Nie ma tu jeszcze tego. Nie, dobra, do widzenia, dziękuję. No, to... Jezus Maria. Czekajcie. Za chwilę przełączę, bo tutaj zaraz mi tu trafi. A nie, już tam nic, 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 dobra. Dobra, niech tam to się sobie upgrade'ujemy. Tutaj teraz. Może pierw tego powiększymy. Serio? Na poważnie? Na poważnie. Pomocy, Panie Boże. No dalej. No dalej. Co mam zrobić? Do widzenia. Do widzenia.
Zdjęcia. Zupełnie o nich zapomnieliśmy.
I o samochodzie na...
O, jakiś chłopiec się z niego ucieszy.
Zarobimy tyle, że będziemy mogli się zatrzymać w górskim
Jacuzzi?
I wyciąg krzesełkowy na stok
Musimy pojawić się na wyprzedaży.
Dobra. Drzewo mnie też zaczyna wkurzać lekko.
Mogę zapłacić dolar.
Przynajmniej coś. No nie powiem. Załapałem, bo... O, ja. Ja jeszcze, nie wiem, nagrałem jedną część z Galaxy Live'a, może ktoś widział. Nie. Nie. Level ten, level to, level tamto. A dobra, co ja tam będę narzekał? Nic nie będę narzekał. Nic nie będę narzekał. I tyle. Ja tu wszystkie te gobliny wykorzystam. Choć miałbym się... Nie muszę dokańczać. Nie muszę, nic nie muszę. Ty. Nie śpij, wstawaj.
Jesteście za dziecinni na te zabawki.
On musi ćwiczyć. Ćwicz, grubasie. Ćwicz. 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 Ćwiczcie wszyscy. Wszyscy ćwiczymy.
Zabierzemy ten pakiet na wystawę.
Dobra, poćwiczyłeś, jeszcze jutro powtórka. Z rozrywki, no.
Będę naciskał, naciskał. Kurde, nie. Nie!
Poddupisują po jednym dolarze i od razu.
Kaniona. 45 minut. To kto to? A, to ma dwójeczka.
Jest pan zainteresowany tą poduszką?
Nie, tylko oglądam.
Trafiłem panią
200 za stare
A wiecie co? By się to wszystko przydało tutaj przenieść. Nie no, trzeba to przenieść, nie ma co ukrywać. Czekajcie, gdyby zrobić...
Unikalny sen na Piękna i bogata. Muskularna kobieta.
Wow, naprawdę?
Jasne. Gololetki? Golarko wrotki. Do porannej rekreacji. Jazda i golenie w lesie. Ogromna oszczędność czasu.
Chcesz spróbować?
O, jak dobrze, że pozbyliśmy się wszystkich.
Skarbie? Nasza wyprawa na narty przejdzie do historii. Przyda nam się termos. I megafon też.
Nie możemy kupować więcej rzeczy, bo nam zabraknie pieniędzy na... Och, będziemy mieli do czego się spakować.
Boże. Szaleli tutaj wszyscy. Ile się nagrywa? 11 minut już.
Ekstremalna
No to już zaraz będziemy kończyć. Zatrzymali się takie coś, będzie kończyć. Dobra, atakujemy na dziada.
Głupia poduszka, czyżby przyśniła mi się wrzeszcząca wiedźma? Zabierz!
A bo są szybcy. Dobra, oni są szybcy jak nie wiem co. Dobra, oni się tym różnią. Ja myślałem, że oni są jacyś słabi.
Zajmij się tym. Zaniesiemy to do samochodu.
Kurde, ja mogłem dokładnie spojrzeć informację, patrz. A tu jest. Czekaj, gdzieś tu jest. Aha. Dobra. Dobra, okej. Okej. Myślałem, że to dobra. Rozumiem. Co?
O kurde, przepraszam, się zmyśliłem, sorry. Bo ja tu wiecie, leci tutaj w telewizji coś. Srutututu, no.
Gdzie jest ich szkoła?
Nie pamiętam.
To B chyba.
13 minut, wiecie co? No słuchajcie, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, który mnie jakiś nowy gościu ogląda. Na razie, cześć, pa, pa. Pa.